Cześć. Rozwiązanie tego zadania podzielę tradycyjnie na trzy odcinki, bo mamy trzy przykłady. Ten przykład i ten przykład to będą bonusy dla osób wspierających kanał, ok? Natomiast rozwiązanie przykładu A pokażę Ci w tym odcinku. Bardzo proste zadanko. Mamy podane długości wszystkich boków, a chcemy policzyć wysokości tego trójkąta, czyli wysokości poprowadzone do każdej podstawy, bo przecież każdy z tych boków możemy traktować jak podstawę w trójkącie. A zatem potrzebowalibyśmy w tym momencie policzyć pole tego trójkąta. Możemy to zrobić z tak zwanego wzoru Herona. Ten wzór znajdziesz w tablicach maturalnych. Otwórz sobie na stronie, gdzie jest taki trójkąt. Ja celowo tutaj nie mówię na której stronie, ponieważ no, tablice maturalne mogą się zmienić, więc czy numery stron mogą się zmienić, więc no, wtedy to zadanie byłoby do kosza. W każdym razie szukamy wzoru, wzoru Herona. O, to jest ten długi wzór. Cudownie, mamy go. I teraz tak, mała literka P, czym ona jest? Gdzie ją znaleźć? Tutaj ją znajdziesz. Widzisz? Już Ci we wszystkim pomogę. Mm. Zapiszę na początek, co bym tutaj zapisał? Może ten wzór z małą literką P. dwa małe p to się równa A dodać B dodać C. A, B, C to są długości boków w trójkącie, no, które są znane w zadaniu. Więc mamy dwadzieścia pięć, dodać trzydzieści dziewięć, dodać pięćdziesiąt sześć. Stąd dwa P to się równa dwadzieścia pięć, trzydzieści dziewięć, pięćdziesiąt sześć. Dajcie mi chwilkę, dodam sobie liczby na kalkulatorze, to jest sto dwadzieścia. Jak podzielę obustronnie równanie przez dwa, to małe p to jest sześćdziesiąt centymetrów. Teraz pod spodem zapiszę wzór Herona. Pole trójkąta. Małe p razy p małe odjąć a razy p małe odjąć b razy p małe odjąć c i jeszcze na całości musi się pojawić pierwiastek kwadratowy. Dobra. No to liczymy. Pole trójkąta to się równa małe p, czyli sześćdziesiąt razy. Od sześćdziesięciu odejmuję małe a, czyli tak, od sześćdziesięciu odejmuję dwadzieścia pięć, to otrzymam trzydzieści pięć. Od sześćdziesięciu odejmuję b. sześćdziesiąt odjąć trzydzieści dziewięć, to dwadzieścia jeden. I od sześćdziesięciu odejmuję pięćdziesiąt sześć, to cztery. Z całości liczę pierwiastek. Wymnażam liczby podpierwiastkowe.
Obliczam pierwiastek. Hmm, muszę tylko dobrze wcisnąć. Pierwiastek kwadratowy. czterysta dwadzieścia. Dobrze. To jest pole tego trójkąta, czterysta dwadzieścia centymetrów kwadratowych. I teraz, znając pole i znając klasyczny wzór na pole trójkąta, to znaczy jedna druga razy A razy H. Oznaczmy ją w ten sposób, dobra? H, czyli wysokość poprowadzona na, na podstawę długości A. Tak samo moglibyśmy skorzystać ze wzoru jedna druga B razy H B. To się równa jedna druga C razy H C. Chcemy wyznaczyć wysokość z takiego wzoru, więc może od razu sobie przygotujmy gotowy wzór. dwa razy pole trójkąta to się równa A razy H A. Jeśli podzielisz obustronnie równanie przez A, to otrzymasz H A to się równa dwa pole trójkąta podzielić przez A. Dobra, i teraz to policzymy. dwa razy czterysta dwadzieścia podzielić przez dwadzieścia pięć. Więc osiemset czterdzieści dzielę przez dwadzieścia pięć, otrzymuję sto sześćdziesiąt osiem piątych, czyli trzydzieści trzy i sześć dziesiątych. trzydzieści trzy i sześć dziesiątych centymetra. Dobra, takie jest H A. Następnie H B policzę ze wzoru e, dwa pola trójkąta podzielić przez no, ten drugi bok, tak? Drugi bok, bok B, czyli mamy dwa razy czterysta dwadzieścia podzielić przez trzydzieści dziewięć w tym wypadku. Znowu biorę kalkulator, osiemset czterdzieści na trzydzieści dziewięć. Po skróceniu to jest dwieście osiemdziesiąt trzynastych, czyli zostanie nam dwadzieścia jeden całych i siedem trzynastych. No to jeszcze trzecia wysokość. Znów dwa razy pole trójkąta podzielić przez C, czyli to jest dwa razy czterysta dwadzieścia podzielić przez pięćdziesiąt sześć, to się równa osiemset czterdzieści podzielić przez pięćdziesiąt sześć, to jest piętnaście centymetrów. piętnaście centymetrów. Mamy policzone wszystkie wysokości, więc możemy spokojnie przejść do kolejnych przykładów, do tych odcinków bonusowych. Zachęcam do wspierania. Jest to naprawdę bardzo pomocne, żeby prowadzić dalej taki kanał. No, jeżeli możecie, to poproście rodziców. Myślę, że zgodzą się na to, żeby wspierać.